Zaczynać już pora. Uciszyć ten gwar.
Cisza dla starszego Kopackiego!
Stare jest górnictwo nasze, tak stare jak cała ludzkość prawie. Od najdawniejszych już czasów praojcowie nasi czcili swój zawód. Od wieków przekazywali go z pokolenia na pokolenie. A brat?
Swój cud, nas przyjaźń tu wiodła, niech święci swój cud. Spod jodły zielonej wykopiem skarb ród, a z piersi spienionej serdeczny zdrój nut. A z piersi spienionej serdeczny zdrój ród. Wykopiem, wytopim i rzucim je w świat, tym tylko się zdrowim, to druh nasz, to brat. Tym tylko się zdrowim, to druh nasz, to brat. Zieleni się wią. To z góry idzie tam, to z góry idzie tam, to z mrocznej dali idzie tam, hej, hej, idzie tam, to z góry idzie tam.
Lis major lisów mistrz, lis major lisów mistrz, lis major młodych lisów mistrz, hej, hej, lisów mistrz.
Czy zakon naszym znan, czy zakon naszym znan, górników polskich zakon znan, hej, hej, dobrze znam, czy zakon stary znam.
Nam zakon ten jest znan, nam zakon ten jest znan, niech wejdą wszyscy w świetny stan, hej, hej, świetny stan, górników polskich stan.
Nazwisko.
Kobylarz.
Narodowość.
Polska.
Rodem.
Dolny Śląsk.
Skacz.
Abyś pamiętał, że stan nasz jest pełen pracy, trudu i poświęceń. Przyjmując cię do naszego grona, uderzam cię tą szablą. Bądź nam bratem i przyjacielem, a teraz stań i złóż swój podpis w Księdze Gwardzkiej.
Na beczkę. Nazwisko.
Majcher.
Narodowość.
Polska.
Rodem.
Dolny Śląsk.
Skacz.
Abyś pamiętał, że stan nasz jest pełen trudu, pracy i poświęceń.